A w dzisiejszym odcinku... Nie podnieca was, jak kobieta robi wam kotlety schabowe? Ale...
Czy zrobiłaś wielką kupę, która się zamroziła? Nie, jednak nie.
Nie, to ja się zesrałem, spokojnie. To tylko ja. I'm from Italia, y, Buenos Aires, y, tego typu.
Mane, mane name Mario.
Hey U S A, this is my girlfriend <laughs> Nicola.
This is my game. Tak.
O, ja ale.
Pewnie how are you? Powiedz do niej how are you.
How are you?
O k***wa, chyba dobrze.
Nie.
Now do backflip.
O! Zrobiła!
Oj.
Patrick Texas, Skibidi Sigma.
O, ty.
Brian Holland.
Dobra, wrócili poszukiwacze przygód yy, duchów, Ghostbusters.
Brian, Brian
Poszukiwacze
A ja...
Holland.
przygód.
Ty...
To jest dzień poszukiwania Brian Holland.
Haaland!
Brian Holland?
Haaland! Haaland!
Is this a Brian Holland?
Erling Haaland!
Ale czekaj, bo ja tutaj
New
Ej, już jest zimno, czuję.
rozmawiam.
Generation.
Jakieś zimno czujesz, co ty kurde G czujesz?
Ty bez kitu, masz parę z ryja. A, bo jest śnieg, dobra, jest śnieg.
A, to tak działa?
To szukajcie.
Może w kiblu? <laughs> Haha! Czy zrobiłaś wielką kupę, która się zamroziła?
Ja odpalam...
Nie, jednak nie.
Nie, to ja się zesrałem, spokojnie. To tylko ja.
O, kuchnia!
Może.
Kuchnia?
Kuchnia mówisz?
Kuchnia, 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 ewidentnie.
Tak?
Oj, kuchnia, byki.
Dobra, i, ale to jest na, to jest na trzy te całe te, czy na dwa te całe te dowody?
Dobra, okej, Mara, śmierdzi Marą.
Dowody, jak śmierdzi ma, jak? Nic jeszcze nie zrobił.
Dlatego, że zrobił y, ten. Dobra, to jest kuchnia, masz rację.
Co?
Y, jak ten, odpalałem światło, zgasił korki, więc Jean na pewno odpada już z wejścia, instant bania. Y, nie.
Idę po więcej itemów!
To ja zrobię kubkę na poltergeista, żeby...
Okej.
Poltergeista.
Zrobię kubkę dla Porte Porte.
Czekaj, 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 czekaj.
A zrobisz kubkę dla mamusi?
<laughs> No
Jadłeś właśnie...
Ta, odłóż, czekaj, ja, ja tą
tatusia wolę!
Jadłeś
kubkę,
Ja wolę...
przetworek marchewkowy?
ja tą kubkę, ja tą kubkę dokończę, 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 ja wiem, jak to zrobić.
<laughs> No.
Ja też oglądałem Natana. To weź idź sobie stąd na razie,
No.
<laughs>
bo ja chcę pogadać.
Dobra, dobra. To, to nara.
Ja oglądałem, weź idź sobie stąd. <laughs>
Nara.
Dobra, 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 cześć, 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 cześć. Are you eating some cheesy burger in this kitchen?
<laughs>
Tell me, tell me, don't be afraid. No ktoś szedł.
Tell me why I now.
No przysięgam, gość k***a, rzuca sól. Jak ja rozmawiam z duchem. Chłopie, dziś jest...
Sól.
No i wdepnął od razu, no po pół sekundy i całą
O!
I co?
zabawę psujesz.
O, nic, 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 nie ma.
Nie ma fałki?
Nie ma ufałki.
Nie ma ufałki, ale jest pycha.
Julian Fałka? On się pojawił tam, czy co?
Jest hunt.
Nie, to nie jest hunt, to był event, event.
Nie, nie jest Hunt. Na pewno nie jest Hunt.
Tak?
Brian, are you there?
Tak, bo ja wyszedłem. A słyszałem, jak coś tam mu muczał. Mruczy.
Ale to po tym jak powiedziałem are you there, to coś ma znaczenie, czy po prostu...
No to chyba, chyba nie jest.
O!
Chyba nie jest.
Dobra, jest M F, jest gada, gada, gada do mnie.
Kto ci powiedział?
Że lubi naleśniki.
<laughs>
Dobra, Spirit Box jest, mamy to.
Patrick Texas!
Pierwsza rzecz.
Tak, widziałem.
Wpisuję się w książkę!
Tak?
O, dobra, no to, no to jeszcze książka. No to jeszcze jedna rzecz.
Patrz, będą docy, będą docy.
E, nie ma E M F-ów. E, jest E M F pięć!
Co?
A M F pięć już jest, a, no to, no to mamy już,
Gdzie?
No jest pięć, no przecież jest piątka na górze, stary.
widziadło.
Ja nie widzę.
A, no to już, to
A teraz jest trójka,
Pokaż.
thank you.
spadło, była piątka.
Thank you, goodbye.
Tak?
Dobra, to był najłatwiejszy duch w historii.
No dobra, widzowie, ufam im. Jest cztery, ja widzę cztery.
No sprawdź torby.
Na pewno było pięć?
No przecież Krycha nie jest aż takim debilem,
Trzy.
Ja widziałem pięć!
żeby pomylić.
Jest pięć, dobra. Dobra, git,
Dobra,
Dobra,
chyba git.
koniec.
odjeżdżam bez niego, bo nam nie ufał, kłamczuch walony.
Nie no, da, ja tego, ja nic nie słyszałem, żadnego dowodu.
Nawet hunta jednego nie było. Dawaj, Matia, teraz robimy tak, patrz.
Wszystkie dowody ty zrobili, wy zrobiliście.
Myślisz, że się wkurzy?
Z czym?
Ja tak robię zawsze, moja rzecz.
To jest moja rzecz. <laughs>
Ej, to było najprostsze, co się dało zrobić ever.
No bez kitu. Ej, stary, pięć minut, pięć minut tam wystarczyło. Chyba poziom będzie trzeba zwiększyć, bo <laughs> za
No to jest... To już jest... Wow!
Nie, bo cała zabawa polega na
słabo.
Niewaga.
tym, że szukamy dowodu.
No i Spirit, proszę bardzo!
No ma, ej, mieliście rację, mieliście, zaufałem im pierwszy raz i pierwszy raz wygraliśmy, no.
Fajnie, fajna, fajna, no i to jest fajna zabawa.
No jest!
F- no fajnie było.
Ja się przynajmniej dobrze bawię.
<laughs>
Czemu tracę expa za coś?
Czemu tracisz?
Jak tracisz expa, co?
A nie, do, Boże, dodaję mi go.
Cordeo.
Cordeo, mamma mia, mamma mia, kiełbasa!
Cordeo.
Akordeon!
A Cordeo.
<laughs> Leslie akordeon!
Mamma mia, kiełbasa.
Dobra, jest ciepło teraz, więc...
Jest ciepło, jesteś ciepły, jest ciepło.
Yy, więc gej. <laughs> Więc gej.
O, Leslie to gay.
<laughs>
Ciepluch.
<laughs>
G. Tu giat jest, tu giat.
Hello, gay, hello. No, szukamy cię.
Dupa wędzona.
Leslie, poka, poka dupę.
Pokaż dupę, pokaż, pokaż swojego giata malutki.
Pokaż dupkę, Leslie.
Ej, pentagram jest, pentagram jest.
Basement? Cube... Oj, chcecie z niego skorzystać? Przypominam, co się zawsze działo po nim.
A jak ci z niego korzystać?
Za każdym razem było to samo.
Nie widzę nigdzie orbów.
dwanaście, to jest tu kuchnia.
Nie?
Ale ja nie mam korków.
Najprawdopodobniej.
A, są już włączone przecież.
Są korki zapalone. pięć sekund, no dobrze ci poszło, stary. Dobra, nie jestem pewny, czy to...
<laughs>
A, chyba ruszył drzwiami tam w ogóle.
Tu w pokoju jest siedemnaście.
No to tam jest dwanaście.
To za dużo.
Nie no, dwanaście to nie może być ducha, tak?
osiemnaście to nie, to na pewno nie tu.
A.
Może być ducha, bo spada.
A byłeś na dole sprawdzać temperaturę?
Kuchnia jedenaście, dziesięć, to tu będzie.
Leslie,
No.
In the, in the kitchen?
hello.
No, my bro, I'm from Italia, y, Buenos Aires, y, tego typu.
Mane, mane name Mario.
<laughs> Tego typu.
Leslie, Leslie, hey, hey,
Leslie,
Hey, hey,
hey U S A, you know?
Leslie, ale hej.
hey U S A. <laughs> Hey, ja pie- hey U S A, this is my girlfriend <laughs> Nicola.
This is my gay.
Show, show me, show me yourself. I'm not scared of you, brother. Not uh, sister, sorry, sister.
O, no i przegiąłeś, przegiąłeś.
<laughs>
<laughs>
Show yourself, show yourself, please.
Leslie Milf.
Leslie, oh, Leslie Milf,
Milf?
Milf.
oh my god.
Oh <laughs> my god.
Ale z niej milf.
Oh my god.
Leslie, Leslie, hello, hello. Is, is there an, an, an
Hello, hello. Привет, eczko.
Hello, it's me.
ghost?
To Adele, to Adele jest.
It's my life.
<laughs> To nie, to, to akurat Bon Jovi chyba.
It's my...
No M F A nie było w ogóle, więc ja nie
Ściągnij
Znaczy
wiem, jaka to kuchnia.
gacie, ej.
może M M, co ja gadam? Tego mojego gadania nie ma.
Ściągnij gacie, to ją podkręcisz trochę.
Smutno mi, no.
Bo przechodziła przez sól.
Przeszła przez sól?
Tak, dwa razy. Nie słyszałem tego nawet. Co jest? Cichy duch.
To ja mam U V-kę.
Ale nie ma nic.
No nie ma.
Jak to nie ma? Tutaj jest... A, to mój.
<laughs>
Leslie, show your feet, proszę.
Show your feet.
Okay, now, now, okay, now, uh, my fans are gonna get the fuck out of the room and now you show yourself or even, or talk to me, you know? No to światło pokaż.
No i nie ma U V, ty, ale, ale dziki duch.
Ah, very hard, very hard, Leslie, very hard you are.
Very hard, yeah, yeah, very hard, no. Tego typu what?
Now show yourself, show yourself on the uh, green Xbox Kinect, show
Nie, Puzon, Puzonik is very hard now.
No, he is very big.
yourself on Xbox Kinect. Aha, okay, Leslie, can you say something? And no, you can't because Gilati stay in the same room because he's fucking uh, fucker.
Hello.
If you don't show, show me anything, I will be very mad, you know? Jaka ona jest chujowa. <laughs>
<laughs>
Leslie, please, I'm very disappointed in you.
Ej, no co jest z nią nie tak?
Mhm.
Ja myślę, że mroźne przez to będą.
Co? Dobra, trzeba ku... klasyczkiem. Can you show p*** or
<laughs> Ej, co jest?
Jezu.
Ten duch nie zostawia dowodu.
Nie ma żadnej aktywności, nic, nic się nie dzieje.
Dobra, wiem kto to jest. Chodźcie ze, chodź ze mną, Pajzon, na chwilę i wyjdź z domu.
Co to?
Chodź, chodź, zobaczymy coś ciekawego.
Hello, Black. Hello, Black.
Powinien być Goryo. Nie zostawia żadnych dowodów, a ten... A myślę, że Doc będzie.
To jest.
Dla niego trzeba poczekać. Goryo to jest śmieć.
Ej, no ustawcie to, no, było fajne.
O, książka pisze! Widziałeś?
O, książka pisze, no.
Książka pisze, no.
Widziałeś? Proszę, lecimy po kolei.
Pa, no to już, no.
Po, po kolei dowody z samochodu. Z wana dowody wszystkie mamy.
Pisy, no to weź odpal, odpal te, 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 te podświetlenie, no to wizję.
A, Goryo już nie może być, to nie musimy patrzeć, czy ma.
Okej, I will check temperature, don't worry, don't worry, I'm not...
Two gays in the room!
Temperatur.
Two gays in the room! Powtarzam!
Kiedy, kiedy tylko Mati pojawił się w domu, to automatycznie tego, to automatycznie aktywność Jest
No ale wy ku... doprzejście. Cie, może to jest... Może to jest jedno.
No.
zero. W ogóle jej nie pociągasz, w ogóle.
Okej, now, now, now.
W ogóle.
Listen to me, listen to me, Leslie, Leslie, please.
Może dlatego, że jesteś kobietą w kuchni, dlatego nie pociągasz.
Boba or Vagana, please.
Chociaż kobiety w kuchni w sumie podniecają, no. Jak ci kotleta takiego schabowego zrobi. Nie podnieca was, jak kobieta robi wam kotlety schabowe?
Nie podnieca mnie jak ta,
Słuchaj, każdy ma inny fetysz,
<laughs>
ta, tata kroi rybek.
okej? Wiesz, każdy ma inny fetysz, słuchaj.
Nie, ej, nie, mnie zawsze podnieca to, jak na przykład słyszę z kuchni na, napalanie tym młotkiem w ten.
<laughs> I mówisz,
<laughs>
I mówisz tak, w końcu nie ja, w końcu nie ja!
i mówisz tak, i, mu, i, mówi, i mówisz tak, i mówisz tak, ale mama robi obiad. <laughs>
O Jezu! Nie!
Lepiej, ale tata robi obiad.
O, o nie.
<laughs> Ale wujek robi kotlety.
Na szczęście to się nie zdarzało.
Good mood, now show, show yourself.
Let, let him cook.
Very, very sorry, we are very sorry.
Let him cook. Wiesz mnie, patrz teraz.
No kur... jaka to jest rura. Półtorej stopnia to jeszcze nie są mroźne, tak?
jeden zero. Oj, krąży. zero jeden! Mamy mroźne, tak jak myślałem.
Są spadek temperatury.
Dobrze, to ja mówiłem, żeby sprawdzał temperatury.
No ale widzisz.
O, Demon Revenant Shade, no to fajnie.
No, więc jest git. Czekaj, ja mu pogadam.
Dobra, czekaj, bo ja tutaj...
Hello, c***ko.
A Mati ma już osiem sanity ogólnie.
How are you today, my brother?
Tak naprawdę.
Powiem wam tak, ciekawe jest to, że nie dostaliśmy ani jednego hunta do tej pory, co by się składało z Shade'em.
Czyli, a, czyli tak, zostaje nam, zostaje nam E M F, Ultraviolet i Spirit Box, nic więcej.
Ej, Python, chcemy sprawdzić tego ducha, powiedz mi.
A jak?
Wyjdziemy z pokoju, bo wtedy może schuntować. Shade na tym polega.
Nie, ja mogę pójść, ja mogę pójść do piwnicy i wam pomóc schuntować.
Chodź tu, Jurek.
Ogólnie Shade ma coś takiego, że nie może schuntować, jeśli ktoś jest w pokoju. I nasłuchuj, czy się pali krucyfiks.
Ja będę widział na tym, na kamerze.
Dobra, mamy gościa od tych, od y, taktyk. Ty patrz!
Na razie nic się nie dzieje.
O!
Patrz.
Garbus.
Grabus. O!
Ni o! dziesięć jest hunt! Miga światło.
Ty, hunt, chodź, chodź tu.
Już?
Nie.
Nie, czekaj. Wyszła z tego pokoju po prostu.
W piwnicy chyba ona poszła.
Dalej jest hunt, dalej jest hunt.
Jest skąd, jest skąd.
Rzuca przedmiotami.
Ogólnie jest coś takiego, że widzisz, wyszliśmy z pokoju i nie wiem, nie jestem pewny.
To Shade chyba.
Shade będzie miała E M F, więc możemy poczekać po prostu. Shade jest bardzo cichym duchem, a do tej
Ale nie ma...
E, bo jeśli to
pory nic nie robi.
Nie w piwnicy nic.
nie jest Ultraviolet, mamy Shade i Moroi. To są jedyne dwie, które zostają. Zostaje nam albo E M F, albo Spirit Box.
Moroj nie, bo by zapieprzał. Moroj nie, bo by zapieprzał. Ale to może być też Revenant, dlatego, że my byliśmy schowani. Yy, nie widział nas. Revenant przyspiesza, kiedy cię widzi. No dawaj, dawaj solisko. Obsól ją, jak drogi na święta, na, znaczy na zimę. No nie ma, nie ma nic, nie ma nic.
To latarka, gdzie jest moja? Tu, nie ma nic. Dobra, no to show yourself or something.
Fucking bitch.
Ja nie słyszałem, ale dobra, spróbuj ty.
Hello, bitch!
Spróbuj ty, ja wyjdziemy, wyjdziemy, wyjdziemy.
How are you today?
Czekaj, zamknij, zamknij se drzwi, śmieciu.
Stupid motherfucker.
Zero aktywności, stary.
Suck my... Priwiet, maleńka.
Musi być widmo Akula, Spirit Box albo M F pięć.
Widmowa kula,
Nie ma, nie ma tych.
Albo Ultrafiolet.
pokasiura. E, Pajzoni, why you don't... E... O? Hello! Dmuchnęła mi. Zrobiła, aaaa, zrobiła, wiesz co?
Zrobiła ci tak.
Ona... O, o, o!
O, jest minimalna aktywność.
Give me some dowody.
Chęć na ciebie jest, na ciebie ją spadła.
Dalej nie. Nie, ja myślę, że to nie będzie U V. Czyli demon
Już za dużo razy próbowaliśmy to U V.
No ty...
odpada. Ale co ma Revenant, ty? Czekaj.
Mówię, albo został nam E M F, albo Spirit Box.
Nie. Ale jest zimno, k***a, minus dziesięć stopni, stary.
Chyba że, chyba że, chyba że. Ja mogę pójść do piwnicy, odpalić ten, ten, zrobię jej zdjęcie i może wtedy zrobi E M F pięć.
Wiesz, co mi się wydaje? Najłatwiejsze będzie... Popatrz, nie huntuję znowu, jak tu jesteśmy, nie spaliłem na niej te, powinien być hunt. Jeśli wyjdziemy i znowu shuntuję, to możemy dawać już Shade'a imo. Tak mi się wydaje.
No to możesz w sumie już to zrobić, bo wy od bardzo dawna macie zero sanity, totalnie zero sanity macie.
Tak, bardzo długo tam stoimy, no. O!
O!
Wyszliśmy z, po...
O, dwa, dwa.
Wyszliśmy z pokoju i ten.
Dwa, no i dwa.
I mo to jest Shade, no wyszliśmy z pokoju widzowie. Jeśli to nie jest Shade, to tę grę potężnie, tak?
Czyli, czyli E M F.
No bo to jest cichy duch. Ogólnie Shade, dla mnie to jest Shade sto procent. Jeśli to nie jest jakimś cudem Shade, to naprawdę ta gra jest ostro...
No patrz, i teraz znowu jest aktywność, jak wyszliście.
No dobra.
No.
Dobra, no to dawaj, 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 jeszcze zaznaczamy tą U D.
Nie, musi, to musi być Shade. No nie, nie wierzę, jak to nie jest Shade, naprawdę.
No to musi być Shade, jeżeli serio huntuje poza pokojem.
Ale ogólnie jakieś takie duchy za bardzo nieatakujące. Jeden, drugi, nie?
No, no, ale, ale bo tam szybko gierkę skończyliśmy.
No, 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 takie ciot, ciotki.
Tutaj ten duch, tak jak myślałem.
Eee!
Uuu, ten duch jest po prostu cichy. On w ogóle nie daje prawie niczym, nie rzuca.
Strasznie łatwy, strasznie łatwy.
Jeszcze raz,
No, jeszcze raz, dawaj, dawaj,
Dobra.
jeszcze raz.
dawaj.
One more time, baby, kick my ass.
Która?
Co to jest zbugowana mapa? E, e,
Edgefield?
Edgefield Road.
Ashfield? A czemu zbugowane jest?
Dokładnie.
Ready?
Bo on e, ogólnie bug z tą mapą polega na tym, że zazwyczaj jest e, na górze po prostu pokój i ciężko zlokalizować jego pokój, jak jest na górze.
Opowiedz historię.
On jakoś cały czas tak dziwnie chodzą te duchy po prostu.
Start.
A to straszne bardzo.
Znaczy, no, no dziwne, po prostu ta mapa jest wy... się dziwna, chyba że naprawili ten błąd i o czymś nie wiem. Karen, ej, to zawsze był, to zawsze była taka k*** w tych, w, w
O kurde.
Hello, Karen.
tych, we wszystkim, no, Kareny, Kareny, Karyny.
We wszystkim. Karyna, no.
To będzie w piwni.
Ja, ja nie jestem Snacks!
No jest, ty masz, masz ten do temperatury, Mati?
Ja nie jestem Snacks. Ej, w ogóle Snacks ma chyba tego wulkana stary od dziesięciu lat.
O, no, on trzyma tego wulkana, stary, on już siedemnaście razy powiększył cenę.
<laughs> Tego swojego. Tak. Czasem ja, który wymienił trzy kałachy w ciągu tygodnia. <laughs>
Można i tak.
Klasycznie.
Klasyczek. <laughs> Gówno, kibel, kibel, gówno.
No nie mam nic.
Na przykład...
O dobra, to ten, pięć i pół.
O, dobra.
No to mówiłem, to tutaj było słychać radio.
Ja na przykład słyszałem...
Włączył radio i leciała piosenka taka straszna, stara.
Gdzie? Tu? Bo co, bo stara, tak? Że co, że gówno?
Tak. No dobra, i weźcie mnie, zostawcie właśnie, zostawcie mnie tu.
Dobra, no to porozmawiaj se tam. O Bogu.
Zostawcie mnie tu.
Dobra.
<laughs> Nikt, kto polował na duchy, tak nigdy nie powiedział.
He... He, hello, Karen, hello.
<laughs> Porozmawiaj. <laughs> Jak? Zawsze było, stary. To rozdzielmy się! Tak w Scooby-Doo na przykład było.
No.
Rozdzielmy się! A ja mówię, nie róbcie tego!
Scooby-Dooby-Doo, where are...
Nie no, nie, przysięgam, Karen, don't listen to them, because one of our Ghostbusters are
Nie róbcie tego!
Guy.
kurwa, first thing that he think of ghost is Scooby-Doo, więc no podzidzie.
<laughs>
O!
O, wdepła! Kocha z kamera.
Nie mam jeszcze.
Ja biorę kamerę.
Okej, now show yourself.
To rób zdjęcia, stary.
Show your dick.
Can you, can you show, show, show?
O!
Ej, my gramy przeciwko facetowi czy babce? Bo nie wiem.
Babie, Karena, Karen.
Karyna, dobra, zapomniałem mi się.
Pięć, pięć, pięć palców, więc na spokojnie na razie.
Pięć paluszków ma. A u stópek ile ma paluszków?
Dobra. Czy będzie wesoła nowina i orby będą? Na razie
To
Can you say,
nie ma wesoła
może być kibel nawet, ty.
can
nowina.
W kiblu też jest zimno.
you, can you say Chihuahua?
A są orby, są orby!
Can you say...
Mam orby, dobra.
O, są ryby, dobra, no to mamy widmo kula.
Są. Widmowa kula, gdzie jest Ghost Orb i U V?
O, jeden dziewięć.
Banshee Hantu Obake. Znowu ten Obake, śmieć garbaty.
jeden siedem dwa dwa.
Dobra, to sprawdzamy paluszki, po paluszkach. Ej, ja bym się rozejrzał gdzieś tu za tablicą O J, jak nam tak dobrze idzie, nie?
O! Doc!
Serio?
Eee, weź, weź Iwan, zrób zdjęcie temu.
Zmora, mamy.
Iwan, zrób temu zdjęcie.
Gdzie? Czemu?
Iwan, który ty jesteś?
Ja nie mam aparatu, ja kamerę brałem. A, bez kitu jest doc.
A, powiedziałeś, że wziąłeś aparat.
Już.
Nie, nie, kamerę, kamerę mówię. Ej, stary, no ale znajdźmy tego O J, proszę cię. O J.
To zobacz w piwnicy czy jest, jak nie ma, to nie ma.
Nie, o, tutaj ręka też może być na przykład. Złamana ręka, wiadomo.
Ale, ale ten lew na muchy. O, sorry.
<laughs> Tym, na górze tutaj jest taki pokoik, gdzie ręka może leżeć na przykład.
Kurna, to spodnie, myślałem, że to O G, a ty.
Łapka może być, no, taka, taka małpia łapka.
Ręka, no i ona spełnia życzenia. To jest taka Merry Crisis ręka, wiesz?
A to jakbym powiedział tak, give me kebab, to by pojawił się kebab?
Mary Chrysler.
Tak, normalnie, stary, dostawa od razu leci.
Ja p***dolę, ale mocne. Od razu pojawia się Turek i mówi one
Chyba drzwi
Tak.
kebaba for pana?
dotknęła.
Turkish Jarusz Puczuczu wtedy leci. Nie ma, nie ma ręki.
Nie. Teraz.
Jest tu ręka.
Jest?
Gdzie ręka? A, U V!
Znaczy nie, no, na ręka na drzwiach.
A, ja p***dolę.
<laughs> Ale troll, troll
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj,
Ale to, ale nie, no
żelagos.
dawaj.
musi coś być, musimy to znaleźć. Gdzie to jest?
Jest pozytywka!
Jedno musi być.
Pozytywka jest!
A co to jest? Daj mi
Nie
O, dobra, daj
to.
wiem, pierwszy raz.
zdjęcie, daj zdjęcie, daj zdjęcie.
Ja to robię, ja to
Dawaj,
Dobra, jak grasz, to
robię.
dawaj, dawaj.
idziesz bliżej ducha i idziesz na górę.
I o co z tym chodzi?
I, i czy, to, to, le, to lepiej gra, czym bliżej ducha jesteś.
Tak?
Tak.
O, ja p***dolę! Oj, mnie z***ał.
Ty huntowała?
No i tak to się właśnie kończy.
Ty bała ją.
Nie, ona, ona jak wlazłem w nią, to mnie zabiła.
<laughs>
Nie było hunta.
Nie, nie, to nie jest hunt. Ej, co jest
Nie, to nie jest.
Dobra, no to ja już nie żyję.
grane? Dobra, to pozytywka to gówno.
Pozy- pozytywka tak działa, że jak nie wiesz, który to pokój, to trzymasz, nakręcasz ją i ona gra coraz szybciej czy coraz głośniej, coś
No.
No teraz
takiego.
Aha, no.
ładniej, ładniej, ładniej gra.
I, czy, i czym jesteś bliżej ducha, tym, no, tylko że może tak to się skończyć.
No dobra, wlazłem, dobra, no to...
No ja nagle słyszałem takie walnięcie tego i Pajzon umarł wtedy.
No.
Ale kliknijcie sobie J i patrzcie teraz tak. Martwe ciało, trzy gwiazdki, Music Box, trzy, trzy gwiazdki, Fingerprint, trzy gwiazdki, no to jest jakiś słaby do rozwalenia.
<laughs> Martwe ciało, trzy gwiazdki. <laughs> Zajebiste zdjęcie.
Tutaj, tutaj, tutaj kolejne trzy gwiazdki, kolejne trzy gwiazdki, trzy gwiazdki, trzy gwiazdki, trzy gwiazdki, stary, no.
Ładny, ładny, dobra, lecimy.
<laughs> Dobra.
Ja już zdechłem, więc wstałem.
Bansze, bansze. No co, chillaucik, chillaucik, nie?
Chillaucik, wygrywanko.
To niezły chillaucik, niezły chillaucik, śmieciu.
Chillautek. No, Pajzoni, bo ty nie
No
Nie.
rozumiesz.
pokazywaliśmy ci, jak działa mechanika.
<laughs> Ej, tutaj mamy szczęście, stary, do tego, do O G. I tu musi być O G. A szczerze, wierzę, że tu będzie O G.
Tak, no, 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 dobra. To jest Dorof, Dorota, Dorotka.
Dorota, Dorotka,
Dorow.
Mi się Dorota kojarzy, nie, ty nie będziesz wiedział, o co chodzi, ale lubimy tak gadać.
Dorowu, Dorotka. <laughs> Proszę. Nie, nie ma O G, shit, fuck this shit. Ej, jest lalka voodoo!
No.
Tego jeszcze
Co to daje?
O.
Ja testuję, testuję.
nie było. Czekaj, zapalmy korki chociaż, żeby było.
No ale gdzie są korki?
Na dole, k***a, w piwnicy.
Spoko, pokój jeszcze znajdźmy.
Włączam. Włączone.
Niepotrzebny chyba, ja nie wiem, jak voodoo działa.
Już są korki. Już są korki. Dobra,
To
No zaraz, zaraz
sprawdzimy.
dawaj tu, gdzie jest światełko.
ogarniemy spokojnie.
Dobra, dawaj, mów coś do niej.
I one mają różne efekty, ale trzeba znaleźć, jakie są pytania, bo nie wiem.
Okej, now. Ła, ła. Ła, ła, ła.
Pewnie how are you? Powiedz do niej how are you.
How are you?
O k***a, chyba dobrze.
Nie, to nie tak działa, ale okej.
O.
Tak, cztery dwa, chodź tu, Pajzon.
Gdzie?
Jest E M F pięć, więc możemy od razu zaznaczyć.
Dawaj ją. Tak już? Instant bania?
Okej. No, hello, how are you?
To na drzwi. Nie tak, to nie zadajesz pytania jak do O G, masz konkretne pytania.
Brother Dorothy.
Show yourself! Show yourself! Ja idę z krucyfiksubumem.
Dobra,
Dobra, czekajcie
Dobra,
dawaj.
chwilę. Sulu zrobimy.
dawajcie, robimy ją. Robimy ją na gładko.
Dobra,
I teraz tak,
Nie wiem, ile ma lat, ale...
odłóżcie, odłóżcie.
mówisz do niej teraz tak. I wish to see the ghost.
I wish to see the ghost!
Nie, dawaj jeszcze raz.
No.
Okej, czyli nie chciała. Czekaj, daj mi powiedzieć. I wish to see a ghost.
Eee...
Dawaj dalej, co, jaka komenda next?
Ale to muszę, muszę, ale nie, ja muszę wbijać szpilki, ja muszę wbijać szpilki.
Aha, okej.
Mam przed pytaniem czy po pytaniu?
Okej, w trakcie hunta możesz powiedzieć I wish to leave na przykład.
O kurde, to to cię ratuje.
Tam jest one. A, e, powiedz tak, I wish for knowledge.
I wish for knowledge. I wish for cheesy burger.
<laughs>
Rzuciła czymś chyba, okej.
Ale nic nie robi, to, to lalka jest jakaś spadła.
A daj mi, daj mi spróbować. Daj, wezmę ją do ryja.
Masz, masz, wbij sobie szpilkę, wbij sobie szpileczkę.
I co, prawą?
Okay. E, zmieniła chyba pokój, bo nie ma jej tu, bo jest piętnaście stopni.
Prawym. A, to nie, to musimy być, to musimy być, czekaj, to musimy iść za nią.
Ale para z ryja tu masz.
Jest piętnaście stopni, stary.
No co ty tu jest?
Znajdźcie pokój, bo ona w Favorite Roomie lubi najbardziej.
No może uciekła dlatego, że jej zbyt niewygodne pytania zadawaliśmy. Ej, zero sześć jest, co ty gadasz? Te minusowe temperatury.
No było? I u mnie piętnaście cały czas było, stary.
Ja mam minusowe temperatury.
O, teraz jest nisko.
No.
Dobra,
Jinn Shape Oni
Minus cztery, dobra,
dawaj, dawaj.
the Twins. Dobra.
y, mroźne.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawać, dawać, lecimy. I wish to see the ghost. Nie wiem, no nie, nie działa, ty. Ja wbi wbiłem szpileczkę. A może wcześniej?
Ja nie wiem, czy one same nie powinny się wbijać jakby?
Nie, nie, nie. Eee...
Okej, oddawaj ją, ja zaraz jej k***a ją.
Dawaj, dawaj, po, powiedz k***ej.
Bitch, now do backflip.
O!
O, oj!
Zabiła! No i zabiła go. <laughs> Ja dole, nie mogę, ty.
Mówiłem, że jak będzie za dużo razy, to zabiję.
Ja.
No ale zrobiła backflipa, co nie?
<laughs> Pierwszy raz duch Pajzonowi zrobił backflipa.
<laughs>
Dobra. I wish to see the ghost. Ej, a można odrodzić Pajzona?
Ja nie wiem, czekaj, sprawdzę, czy jest w komendach, ale nie sądzę, nie, tylko jest chyba jedna rzecz, karty chyba tylko mogą przywracać do życia.
Dobra. I wish to revive my friend. Nie, nie,
O, wstałem, dzięki.
Dawaj, I wish for knowledge.
nie, próbowałem. <laughs> O, co ci jest?
Dawaj to, dawaj, najwyżej ją.
<laughs> Blisko.
Dawaj, dawaj. Nie, ja cię kryję teraz. Teraz cię kryję, stary.
I którym się prawym wbija?
Tak, w prawym się wbija, no.
I wish for knowledge. I wish for knowledge.
No to tylko Pajzona tak polubił. A można powiedzieć, że hide and seek?
I wish for knowledge. Aha, czyli po prostu już jest chyba
O, M F,
Nie,
zużyta.
M F.
nie, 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 to on kliknął przez przypadek, musiał.
Ja kliknąłem, ale już jest chyba zużyta i dlatego nie można. To już nie mogę nawet wbijać.
No, zużyta, p***ana. <laughs>
A.
Nawet jednej nie wbiłem.
For free, frytka.
Dobra, to mamy dwa. Co mamy jeszcze? E, książki nie mamy cały czas.
Jakie dwa mamy? Co jeszcze było?
Dobra. Hello.
Ultraviolet chyba nie mamy.
Say something. How are you today? What's your name?
Czy był spadek temperatury i co? Co było jeszcze?
How are you?
O!
To!
Pojawia się.
How did you die?
Dobra, e, ale ten, ale ten.
Co?
Halo?
Co było jeszcze oprócz spadek temperatury?
Eee, M F, M F.
Freezing, e, M F.
M F.
Show yourself! Zużyliśmy. Sorry, już nie mogę wbijać. Hello!
No co jeszcze mamy?
No. O, i był k***a Hello Hunt.
Mm?
No, doców nie było, no.
No, ta, bez kitu.
To idę założyć.
Who killed
A
Mamy co
you?
co? Jak będą docy, to będzie oni.
docy. A, a orby sprawdzałeś?
Nie, nie wzięliśmy chyba tego.
No, nie wzięliście kamery nawet, no to zajebista
Wzięliśmy? Nie, nie wzięliśmy.
Dobra, to biorę kamerę i co jeszcze jest Spirit Box.
ekipa.
A Spirit Boxa to miał Mati akurat.
Tak. Ale to ja użyłem. Hello!
A.
Suck my...
Hejo.
Że co twój kok?
Że co, twój kurczak?
Coco, Coco Jumbo. Coco Jumbo!
Aaaa, kurwa!
Uaa!
Weź zgaś światło.
Say something to me! Dobra, Coco Jumbo, raz, dwa, trzy i do przodu.
Say something, I'm giving up on you.
O! Powiedziała
O?
Powiedziała coś.
Spirit Box, no!
O, Spirit Box, no to mamy, uwaga, kto?
Twinsiaczki, twinsiaczki, siostrzyczki,
Bliźnięta.
Dobra.
siostrzyczki.
Nita.
Czyli zostałeś zaatakowany przez bliźniaczki, Mati. Jak się z tym czujesz?
No, no, jak się czujesz po bliźniaczkach?
O, no kurde, w sumie teraz lepiej, teraz lepiej.
Całkiem nie najgorzej, teraz lepiej, teraz lepiej.
<laughs>
Teraz lepiej, no.
Jak umarłem i zobaczyłem, że były dwie, to nagle lepiej.
Ale powiem ci, że nie wyglądały zbyt ładnie.
To była piękna śmierć.
Mi się wydaje, że to były syjamskie.
Karlice dwie mnie zaatakowały, zajebiście.
Ale jakie zdjęcia dobre też porobiłem, kurde, no.
Kurde felek, kartofelek, a ja powiem tak, no The Twinsy to jest y, łatwiutko było, nie?
Naruszona sól, naruszona sól, naruszona sól, zwłoki.
O czym to świadczy, że tylko Pajzon w dzisiejszym odcinku tak naprawdę ginął?
No bo tylko...
No bo on się poświęcał dla dobra ludzkości.
No bo ja, ja, ja brałem do łapy.
<laughs> Ma...
The Twins!
<laughs> To po prostu Pajzon robi za mięso armatnie, a ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję.
Nie, ja po prostu, kurde, brałem do łapy wszystkie takie niebezpieczne przedmioty, bo się nie boję,
Wszystko brał do łapy,
Do
tak?
wszystko, nawet bliźniaczki.
papy, do papy, do papy brał makowca z komendantem, no.
Do papy też czasami się zdarzy.
A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!
No, dokładnie.
Bye bye!
Ela.